Super Hero wtorki. Super Hero wtorki. Super Hero wtorki. E, bardzo super, bardzo wtorki. Cześć wam, dzisiaj jest Wizualnie ta gra nazywa się Marvel Heroes dwa tysiące szesnaście. Witam was na odcinku nie z Doktora Strange'a, a z Captain Marvel. Będziemy levelowali Captain Marvel i dziś będzie mniej marudzenia na temat, na który miałem marudzić. Eee, właściwie nie, nie miałem marudzić, tylko marudziłem ostatnio, cały czas marudziłem na tym, na, na, na temat tego, że Marvel się nie sprzedaje, bo Social Justice Warriors, bo feministki, bo bla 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 bla. Historia się nie skończyła, wbrew pozorom historia nawet poszła dalej, ale, e, ale mamy kilka nowych tematów. E, między innymi, gdy wy to oglądacie, to już wyszedł nowy Guardians of Galaxy. Z mojej perspektywy jeszcze nie wyszedł, ale, ale do tego dojdziemy. Premiera jest chyba jutro. To bym się na nią nawet może wybrał przy okazji, tylko muszę obdzwonić znajomych, czy mają czas. Yeah, tak. I z Kapitan Marvel tutaj patrzę, są już nowe buildy do nowej wersji. Nowej wersji tej dwa tysiące siedemnaście, z tym, że nie. Tak, tu Lieutenant Higgins, Mission Tracker, nie wiem, gdzie mam się tam dostać. Dobra, pójdziemy trochę na pałę, znajdziemy w pewnym momencie zapewne. I to, co jest również warte, to warte wspomnienia. Ha! To, że dla tej konkretnej gry nadszedł właśnie bardzo ważny i bardzo trudny czas, bo ruszyła jakiś czas temu beta na PlayStation cztery i Xboxa One bodajże, jeżeli nie pokręciłem. Albo już się ta beta właściwie kończy i ta gra wychodzi w full wersji tam. Tak czy inaczej, doszliśmy do momentu, kiedy te wszystkie zmiany, które na P C są wprowadzone i na które wszyscy ze mną na czele bardzo narzekają, doszliśmy do momentu, w którym będzie weryfikacja, czy te zmiany cokolwiek tam przyniosą i czy wersja na PlayStation i wersja na Xboxa się przyjmie. I czy w rezultacie będzie to oznaczało, że naprawdę był... Czym ja, czym ja to zrobiłem? Tym ja to zrobiłem. Aha, to są ludzie, którym na, należy kaza-, kazać spierniczać. I czy te zmiany miały sens, bo jeżeli nie, jeżeli to się nie sprawdzi, jeżeli to nie, się nie przyjmie, no to wpompowali ponad rok wytężonej pracy, wpompowali mnóstwo hajsu, surowców i robotogodzin, czy jak to się tam nazywa, człowiekogodzin. <laughs> Człowiekogodzin, kurde. No, awesome. I jeżeli to nie wypali, to, no to wpuścili się sami w maliny. A ja tam grze źle nie życzę, ale chciałbym dla samego siebie, żeby ta gra wróciła do sytuacji sprzed Free, rekrea, nie, rekreacja to będzie po polsku coś innego znaczyło. Sprzed zrąbania, o, sprzed zrąbania. I wtedy, wtedy mi się by to podobało i bym mocno trzymał kciuki. A tak, mam troszkę mieszane uczucia, no ale nie wiem. Nie, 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 nie powiem, żeby to się nie mogło udać. Zabiłem kogoś? Nie, nie zabiłem. Nie. Nie powiem, żeby to się nie mogło udać, bo to się może udać na konsolach mniej lub bardziej, ale jakoś tak, nie wiem. Nie, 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 nie to, żebym płakał, jakby się nie udało. Z drugiej strony nie będę miał co nagrywać na Super Hero Wtorki. Super Hero Wtorki. Uff. No więc tak, Guardians of Galaxy za moment będzie w kinach, właściwie w Stanach chyba już jest w kinach. Nie ma nowego, um, nie ma no, no, nowej paczki z... Aha, to jest inny gracz, tak. Nie ma nowej paczki z postaciami, nie ma nowej paczki z przydupasami, właściwie nic nie zostało dodane, więc wydaje mi się, że, że twórcy skupili się mocno na, na becie i na premierze na konsolach i postawili wszystko jakby na, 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 jeden, na jedną kartę. Zresztą to jest zrozumiałe, że nie ma nic nowego do nowych Guardiansów, dlatego że była paczka do starych Guardiansów, a tej gry wtedy nie było na konsolach. A oni teraz mają głęboko w odbycie wersję pecetową, więc chodzi o to, żeby teraz w wersji konsolowej sprzedać starą paczkę jeszcze raz jako nówkę nieśmiganą. Nie, więc, e, więc ja. Nie będę ukrywał, że, że wydaje mi się, że to jest powodem, dla którego Guardians of Galaxy dwa jeszcze na, tu na serwerach teraz nie szaleje. Może mają jakieś opóźnienie, może w tygodniu się pojawi coś z tym związanego. Ja nic nie słyszałem, więc tak trochę jest słabo, nie? No ale <clears throat> nie ma co narzekać, mogło być gorzej. Dużo gorzej. Podoba mi się ta postać, fajna ma te, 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 te ataki całkiem przyjemne. Jeszcze tylko przebuduję swój build pod, pod endgame. Mam build otworzony na, na karcie obok na drugim monitorze, więc jakby da się, da się, da się. Z tym, że jak to będzie działało, to nie wiem, zobaczymy. Czy mogę, aha, mogę wyrwać ten od kubła. Nie, chciałem podnieść kubę na śmieci i rzucić kontenerkiem, no ale niestety nie ma tak lekko. Uff. Wszyscy spalili się, wszyscy się spalili. I powinien tu być jeden taki duży, większy kolor. BOM! Najpierw go tak, potem... Jeszcze żyje? To go przypalimy do końca światłością. Dostaliśmy skrzynkę? Powiedzcie, że dali nam skrzynkę. Myśmy to robili wcześniej na tej postaci chyba, czyli to jest z, jakąś dzien-, z jakimś dziennym cooldownem, wydaje mi się może, że ka-, każdy z tych pokoi da się tam raz machnąć.
I didn't know I was looking for one of these.
Albo od instancji zależy, jakbyśmy weszli na drugą instancję, moglibyśmy zrobić to ponownie. Nie wiem. Mógłbym kiedyś sprawdzić, ale to chyba nie ma większego znaczenia, bo zarówno levelowanie, jak i dropienie fajnych rzeczy w tej grze To, no, no to levelować to się idzie nie tak jak ja teraz na misję, tylko idzie się na, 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 na te wszystkie, no, obrony tej, tej całej, ee, jak to się nazywa? Miasta, tam polowanie na bandytów, o takie coś, bo tam się cały czas bossowie spawnią, tam jest kółko, więc tam leveling idzie dziesięć razy szybciej. Jeżeli chodzi o drop, no to nie ma co się przejmować, dropu jest od groma, jest cały czas syfiasty i trzeba się dochrapać do samego końca gry, żeby zacząć chodzić tam na dungi, na różne inne rzeczy, żeby wtedy mieć dostęp do naprawdę fajnych rzeczy. O. Więc to, to działa w ten sposób i nie ukrywając yy, nikomu niczego, że nie ma sensu chodzić na konkretne lokacje tutaj dla dropa. Jeżeli coś, to już faktycznie te endgame'owe, endgame'owe, ale wcześniej nie ma absolutnie sensu, bo wszędzie drop jest zbliżony, chyba że potrzebujemy jakiś drop questowy, no to wtedy wiadomo, że idziemy tam, gdzie ten... O co ona się zatrzymała, nie wiem. Idziemy tam, gdzie ten drop questowy dają, bo, bo, bo inaczej tego dropu nie dostaniemy, niestety. Niestety, obojętne. Jak tam komu to przeszkadza bardziej lub mniej. A teraz mi się przypomniało, jak w Aionie trzeba było, nie wiem czy dalej trzeba, kiedyś trzeba było do jakiegoś questa mieć jakieś tam żelazo czy coś z pierwszej lokacji. Jeżeli się e, wbiło na dziesiąty level i poszło się po skrzydełka do Pandemonium, to nie można było później tego żelaza zbierać, więc trzeba było go kupić od innych graczy albo zachomikować sobie wcześniej. I za którymś z pierwszych podejść, jak to robiliśmy, to skasowaliśmy postacie ze znajomym, żeby ruszyć jeszcze raz i za, zatrzymać sobie to, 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 ten. Bo ten leveling tam szedł relatywnie szybko, więc stwierdziliśmy, że żeby zrobić tego questa, później się okazało, że to jakiś gówno quest, którego w ogóle nie ma sensu robić. Ale wow, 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 wow. Wow. Yy, że najfajniej by było to zrobić w taki sposób, że yy, ten, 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 ten mogę użyć?
How about a different idea?
Mogę użyć czy nie? Chodź tu. Chodź tu, zarzućmy wszystkim, co mamy. Cosmic Holdstone'a podnieśmy i dojedźmy go tym, co tu jest.
Gotta charge up.
Stoimy w jego obszarówce. To jest zły pomysł. No i, i potem, wiecie, jak są te błękitne questy w Aionie, tego w ogóle nie ma sensu robić. <laughs> A myśmy <laughs> kasowaliśmy postacie, żeby, żeby wrzucić sobie tego questa na maksa.
Not now, not ever.
To było, to było głupie, to było tak głupie. No ale to dopiero jak kumacie, co jest co w danej grze. Czasem trudno się rozeznać, bo chyba we wszystkich grach tak jest, że pokazują wam jakiś item lepszej jakości, a później się okazuje, że te item lepszej jakości dropią hurtem i w sumie są okant um, zada. I dużo, dużo bardziej opłaca się trzymać coś, co niby nie ma takiej jakości, ale jest bardziej przydatne i rzadko dropi, albo potrzeba tego w miliardy milionów. Yy, tak na przykład, nie wiem, jak macie Star Wars Galaxy of Heroes na, na apka taka na telefony. Bardzo fajna gierka, bardzo przyjemna gierka. I tam jakichś takich fioletowych itemów, nie, takie, takie gunwo, ale potrzeba ich tak makabrycznie dużo, że to jest przestraszny, przeokrutny farm tego. Więc to. Ty? Koleś? O, dzięki. X P. X P, X P, X P. Który ja tu w ogóle mam level? czternasty, nie jest źle. Nie wiem, do którego poziomu ja się tu mogę w ogóle dochla-, do, dochlapać, tak, dochlask-, dochlastać. Ale do którego levelu? To, to był sześćdziesiąty czy siedemdziesiąty endgame'owy? Tak czy siak troszkę farmy tutaj było, szczególnie, że teraz farma zajmuje dużo więcej czasu niż, niż kiedyś. Bo kiedyś to po prostu się przebiegało przez wszystko i było się w endgame'ie, co z jednej strony było słabe, z drugiej strony było to po-, takie poczucie, że jestem powernym superbohaterem i bum, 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 mury padają i jestem w endgame'ie i tu się zaczynają schody, bo tu się naprawdę powerni wrogowie pojawiają. No, symbiot wypadł. Jakiś kick, coś tam teges. No, a teraz, teraz ta farma... Znaczy, problem z levelowaniem i z farmą w tej grze nie jest taki, że ona zajmuje dużo czasu teraz. Ona nie jest zabawna, nie sprawia frajdy. To jest jej problem. Bo to jest taki, taki Diablo klon. W Diablo klonach niewiele się dzieje, mało urozmaiceń jest w tej grze jak na Diablo klona. Największą frajdą jest to, że są superbohaterowie i chcecie robić superbohaterskie rzeczy, a nie biegać w kółko i farmić itemy. I to jest ten rozdźwięk. I wydaje mi się, że twórcy, zmieniając tą klasyczną wersję, klasyczną, tą fajną wersję, która była do tej pory jakby, na tą, co mamy obecnie, strzelili sobie w stopę, bo, bo uwydatnili słabości tej gry, słabości połączenia superbohaterów z e, Diablo-klonami. Bo to, to, to niby pasuje do siebie, ale nie jest to idealne połączenie. Właśnie teraz te nieidealności zaczynają gryźć w tyłek. Przynajmniej mnie. Jak myślę, że teraz na nagraniach będę levelował e, Captain Marvel, to, to wydaje mi się, że to będzie bardzo długa przejażdżka. I jakoś nie powiem, żebym był zachwycony tą wizją. Szczególnie, że leveling nie idzie, nie idzie jakoś tak mega super hiper ładnie. Może nie wiem, może nie mam boostów wrzuconych na postać, powinienem mieć jakieś boosty na postaci, ale... ale... Yy, to, to, to bym sobie otworzył dla expów, ale nie na tej postaci, bo expy później dają przecież te punkty Infinity. Więc to lepiej otworzyć na kimś, kto jest w endgame'ie, to wtedy i tak jest inny przyrost expa. To raz. A dwa, że, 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 że bardziej przydatny jest Infinity Points niż wylewelowana kolejna postać, która się i tak wyleweluje. Szybciej czy wolniej.
A gdzież ty Venom? Gdzie, gdzie, gdzie żeś ty zwiał? Pom, pom, pom. O, klepiemy dziada. Venomie, umieraj. Czy ja ci celuję prosto w pośladki? Tak, celuję ci prosto w pośladki. Why not? W sumie można. <laughs> Jakiś dostaliśmy medal niebieski, błękitny. Co to jest? Jest lepszy Elektrovenom. Venom. Mam ubrany Venom medal, który jest taki sam jak ten, który mam. Ale za to mam kilka innych sprzętów. Ten jest porównywalny, to będzie lepsze. To jest porównywalne, to będzie lepsze. Lepsze, porównywalne, tak. Bo przez chwilę miałem tą wizję przedmiotów Ziona, tam jest odwrotnie pokazane niż w każdej innej gierce. Jaki będzie przyrost jest zamienione. To patrzy się wtedy nie na to, co się chce ubrać, tylko na to, co się ma ubrane. Żeby zobaczyć, jaki jest przyrost bonusów i tak dalej, więc... Okej, to wszystko. Nie teges, nie teges, nie teges. A, niech będzie ten niebieski dalej. Teraz możemy skoczyć dalej, bo ostatnio tu utknąłem, to znaczy utknąłem, tu skończyłem. Więc nie wyrzuciło mnie na dalszy kawałek misji, więc też nie zobaczyłem, co ja tu mam zrobić. A że teraz niby lecę z fabułą, tak jak powinno być zrobione, to znaczy przyznam się wam, że chciałem levelować postać, tak jak zawsze leveluję postać, czyli skoczyć szybko na, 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 na te e, eventy e, i to sklepać na eventach pójdzie dużo szybciej, ale z drugiej strony wtedy nie ma żadnej odmiany. Ja biegam cały czas po tym samym kawałku miasta, od bossa do bossa, klepię od bossa do bossa, więc jeee, z tym, że niekoniecznie. Z tym, że niekoniecznie. Dobra, jesteśmy tu, jesteśmy tu i spory dystans ma ten jej atak.
Oh yeah, I rock.
O, i z tym gościem to mam pogadać. Pan Higgins, okej. Okej. To jest problem. Jak się tutaj gra i się wróci do miasta, to wtedy nie widać, gdzie człowiek ma iść dalej. To znaczy nie jest to jakoś sensownie oznaczone. Tam jest babka, która co prawda mówi, jaka jest misja, ale ona powinna przerzucać do, do, do miejsca najbliższego, sensownego miejsca do tej misji. Czyli jak mamy pogadać z tym gościem, to do tego gościa. Jak mamy zabić jakiegoś bossa, to do najbliższego huba, czy, czy tam zgrupowania, czy jakby do tego gościa przed bossem. Nie? I, i, i mogłoby być to jakoś fajnie zrobione.
Come on, they ain't all that.
Okej, chodź tu. Rider Lieutenant. Wow. No żeż, nie, nie, łap, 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 łap. Niestety expy, expy się zmniejszają, to, to jest problem. Jak macie orby na ziemi, to trzeba je łapać jak najszybciej, bo one tylko na początku dają tą sto procent swojej wartości. A potem ten. O ile z życiem, czy tam z maną, to mi aż tak nie przeszkadza, w zależności oczywiście od postaci, którą gram i buildu, jaki mam, bo na Doktorze Strange'u jak levelowałem, to miałem ciągłe niedobory many. Więc, więc najlepszą rzeczą dla mnie było jak, jak dropili manę, to, to, to wtedy się na nią rzucałem, bo nie miałem czym atakować wrogów. Ale tutaj się skupiam na levelowaniu, więc łapię sobie zielone orby. Uff, tum, tum, tum. Który właściwie poziom mamy? Możemy tak, nie wiem, góra do dwudziestego, ale wydaje mi się, że szesnasty, siedemnasty to, to będzie wystarczająco jak na dziś. Find the abandoned subway, czyli musimy znaleźć subwaya. Różowy motor. <coughs> Yeah. Pozdrowienia dla, dla tych moto, motocyklistów, Hellriders? Oni tu się Hellriders nazywają bodajże. Chwilą było napisane, ale nie zakodowałem sobie we łbie. I co? To nie jest ten subway, to nie jest ten subway. Ten, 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 pum, pum. O, <clears throat> przepraszam, cywili. Wcale was nie miałem ochoty właśnie zabić. <laughs> Nie, to nie tak. To nie tak jak myślicie. Nie, no, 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 no. A, brakuje mi gierek w stylu jakby Diablo dwa, jeżeli chodzi o Diablo klony, gdzie dało się wyczyścić całą mapę, bo w trójce, wiecie, to nie ma absolutnie sensu i to nie działa tak jak w jedynce i w dwójce, czy w jedynce szczególnie. Było to fajnie zrobione. A tutaj jest tak, że oni się za chwilę pojawią, jak w każdym M M O. I niestety to co prawda jest instancjonowane na graczy i, i jest mniej lub bardziej randomowo tworzone, ale nie ten. To mi się swoją drogą nie podoba, że to jest randomowo tworzone. Te mapy mogłyby być fajne i w jakiś sposób mniej lub bardziej odwzorowywać realne fragmenty map, nie wiem, z Nowego Jorku, Hell's Kitchen, Nowy Jork, nie? I gdyby tak zrobili, to by było naprawdę ekstra, bo wiecie, że te miejsca tam są, tam jest ten posąg byka czy czegoś takiego, nie? I, i mijacie te miejsca, czyli tak jakby macie dodatkową wycieczkę po Nowym Jorku i wydaje mi się, że to by było, to by było naprawdę sympatyczne. W ogóle jestem przeciwnikiem losowo generowanych map z drobnymi wyjątkami. Losowo generowane mapy w różnych roguelike'ach i tak dalej, to się sprawdza, to ma swoje znaczenie, zadanie i w ogóle. Ale w takich na przykład Diablo klonach, no to tylko po to, żeby się mapy nie nudziły graczom, ale z drugiej strony to się przez to przelatuje raz na przykład w tej grze, a później próbuje się farmić e, dungi, które mają ustalone mapy, więc ta losowa, losowa generowalność tych map nie jest jakimś tam dużym plusem, atutem.
Ani nic w tym kierunku, absolutnie nic. Fajnie jest, że teraz dodali na przejściach oznaczenia. I widać, że ja tu wchodzę po skrzynkę, bo jest oznaczenie skrzynki na przejściu, a nie tak jak wcześniej, że wbiegałem, nie wiedziałem, czy ja biegnę już jakby do finiszu, czy, czy, czy jakiś inny fajny patent z tym jest związany, bo czasem było tak, że omijałem skrzynkę, myśląc, że to jest wyjście do exitu, a to nie było wyjście do exitu i później znajdowałem exit. Tak, okej, dobra, to już mi się teraz nie chce cofać pół mapy do, do, do skrzynki, więc olał skrzynkę.
I wouldn't want to fight me now. Woo! Feeling much better now.
<clears throat> Nie czek. A, teraz tak zrobili, że one się spawnią przy wyjściu. Bo one kiedyś czekały na końcu za bossem. Też kolejna drobna zmiana, którą wprowadzili.
I didn't know I was looking for one of these.
Interesting i weird. Co my tu mamy? To jest lepsze niż to, co mam. To jest lepsze niż to, co mam. Venom, da, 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 a resztę już widziałem wcześniej. Ha! Czuję się tak, jakbym się miał zaraz rozchorować. Czuję się paskudnie. Pogoda za oknem, przewiało mnie dwa razy. Zmęczenie. Krew, krew, krew. Flaki. A, trzeba Zootopię obejrzeć znowu. Wyobrażacie sobie taką gierkę w świecie Zootopii? O, ale by to było awesome. Albo jakby zrobili, to znaczy... W sumie... Nie, teraz pomyślałem, jakby dodali postacie z Wielkiej Szóstki. W sumie oni mogą dodać postacie z Wielkiej Szóstki, bo one są w komiksowym Marvelversie. To jest ta sama rzeczywistość. Więc... Znaczy, no mniej lub bardziej ta sama, wiecie, jak, jak macie Spider-Verse, to jest część Marvelverse'u, ale na dobrą sprawę, jak siedzicie w Spider-Verse, to nie czujecie tego, że, to, że, że, że tam jest gdzieś Tony Stark. Chociaż ostatnio, ostatnio Marvel, pominę na chwilę bluzganie na nich, ale stara się za wszelką cenę upychać tych ulubieńców publiczności wszędzie, czyli e, wszędzie będzie się pojawiał Iron Man, wszędzie się będzie pojawiał Kapitan Ameryka, bo, bo filmy były, bo się filmy podobały. Wszędzie będzie Rocket i, i Groot, bo Groot jest ulubieńcem publiczności, więc co z tego, że oglądacie, czytacie Spidermana, kupujecie Spidermana, będą na siłę tam Groota wciskali. Więc co chwilę są te przejścia między, między różnymi frakcjami, tylko po to, żeby się gościnnie mógł tam jeden z drugim pojawić. Nie tak jak kiedyś, że to było wielkie święto, że a gdzieś tam w tle jest Groot, ale on są nie, to teraz on będzie się pojawiał co dwa tygodnie we wszystkich innych komiksach. Będzie go więcej niż w jego własnym komiksie, znaczy w Guardiansach, nie? Ale to samo z Thorem, Thora w Thorze już jest niewiele. <laughs> Nie, Thor to jest w ogóle osobny rozdział. Nie, bo zaraz zacznę bluzgać. Nie, a mieliśmy powoli, optymistycznie zbliżać się do zakończenia tego odcinka. Ale mi zapchało zatoki. Zaraz trzeba będzie się ten naćpać czegoś fajnego.
Się naćpać czegoś fajnego. To źle zabrzmiało. Łyknąć syropek innymi słowy. Łykanie syropków dobre jest. Dobre jest. Łykanie syropków jest zdrowe. Tak, na pewno. Tak sobie to tłumacz, Wizzu. Cały czas zapominam, że jest standardowy atak niezdystansowy i zatrzymuję postać spacją i macham w powietrze. I to jest, to jest minus, kiedy się na co dzień nie gra M L S-em i się zapomina o tym, że trzeba dobiec i doskoczyć do wroga. Dobra, idziemy na bossa. Który tu jest? A, ten.
Time to shake this place down. Still run away.
Okej. Gdzie on tu jest? To jest. Kurde. To nie, nie, nie jest ta kombinacja klawiszy, co na Doktorze Strange'u. Tu zresztą. O, mana mi się skończyła. Many, many, many. I dalej mam odruch odlatywania od przeciwnika zamiast odskakiwania od przeciwnika, bo teraz się nie da odlecieć od, od przeciwnika tak jak się robiło kiedyś za dobrych czasów tej gry. W sumie muszę poczytać i na następne, za, za dwa tygodnie jakby na następny odcinek z Captain Marvel sprawdzić, jak dobrze idzie konsolowym wersjom, bo mnie to ciekawi, czy, czy, czy ich genialny plan upchnięcia po raz drugi tego samego, tylko w wersji ogołoconej z finezji, e, działa, czy nie działa, bo jak działa, no to, no to hurej, gra się nie zamknie.
Wow, I even impressed myself there. On today's menu, all you can eat beans.
Hehehe. Co to jest? Nie wiem, oznaczenie jakieś. E, a jeżeli plan nie działa, no to będzie panika trochę na, na serwerach. Ale to, to ja. Dobra, proszę Państwa, nie ma co przedłużać. Level siedemnasty. Myślałem, że plus minus właśnie gdzieś się jakoś tak dostaniemy. I co my tu? Investigate Nightclub District. Tylko znajdziemy jakiś portal, żeby się dowiedzieć, jak się ten portal nazywa. Znaczy portal. Lokacja, jak ta zwie się ona. Jak zwie się ona?
How about a different idea?
Jak ona się zwie? Tak, nie ma to jak wskoczyć do metra i rozwalać kolumny, bo mogę. Jednym atakiem falą. Ią. W sumie zastanawiam się, dlaczego wziąłem Groota, bo w sumie nie ma jakiegoś idealnego przydupasa dla niej. Pewnie z wyjściem filmu dodadzą. Ale... Yy, ale, ale, ale... Groot? Znaczy ona, fakt, ona się tam w tym kosmosie trochę rozbija mocno. Od czasu do czasu. Ale... Czy ona była w Guardiansach? Ona chyba nawet nie była w Guardians of Galaxy. Zaraz sprawdzę, bo teraz to mnie to zaciekawiło.
Kingpin has a nightclub?
It's a front. It's connected to a warehouse supposedly filled with all his ill-gotten goodies.
Well, sure, he is the Kingpin. I assume everything is a front. For a fast food franchise. You know, because he's fat.
I've got your back. Let's go.
Ja pierdzielę, Spider-Man, seriously?
Jakie idealne kółko. Jak, o, jak ona się zmieściła przez to kółko z tymi krągłościami? Swoją drogą, ta gra wtedy, jak to robili te, te misje, była całkowicie inaczej skonstruowana, jeżeli chodzi o, o, o właśnie konstrukcję fabularną i to wszystko, bo była opowieść za pomocą tych filmików, a teraz, teraz to idzie jakoś tak inaczej. Są dodawane te quick eventy, quick time eventy bardziej. Hm. Dobra, ja wam dziękuję za uwagę i hej! Miałem tyle energii przed nagraniem i jak siadłem, to zdechłem i czuję się tak bardzo umierający, tak bardzo źle się zacząłem czuć, że nie wiem, co jest grane. I nie podoba mi się to bardzo, bo nie mogę być chory, nie mogę sobie pozwolić na bycie chorym. No, to jest normalny jakiś człowiek. Idźżeż, człowieku! Najgorsze jest to, że jak się puści na ułamek sekundy, to podlatywanie to, to trzeba zaczynać całkiem od nowa. To nie jest dobre rozwiązanie.
I'm gonna have fun with this one.
To sprawia, że ta gra jest wolna i toporna.
Woo! Feeling much better now. Was that too much?
Hmm. Tu nie było gdzieś portalu? Tu był gdzieś portal. Aha, jest chyba nad nami. To jest to oznaczenie? Tak, to jest to oznaczenie. I to będzie Nightclub District zapewne, tak? Tak. Nightclub District, chapter drugi. Nie Avengers Tower, nie Shipping Yard, nie Hell's Kitchen, Nightclub District, to będzie to ostatnie. Kopnijmy się do Avengers Tower. Wyprzedajmy, wyprzedajmy. Po, po co tu hajsy w tej grze? Łatwiej będzie to zmucić i ten. Eee, Rocket, ktoś ma Rocketa, też chce Rocketa. Rocket jest fajny. Wszyscy kochamy Rocketa. O, miałem sprawdzić, czy ona była w Guardiansach.
You ever get tired of all those supermodels, Tony? Hmm, didn't think so.
Była! A w sumie była, tak. <laughs> E, e, ja się, ja się już dzisiaj nie odzywam. Nie, ja, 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 już, ja już dzisiaj jestem spalony. To zabrzmiało bardzo źle. To zabrzmiało mylnie i bardzo źle.